Czarne z gara płyną buchy, lecą gęste kłęby pary. Wzywam was, najcięższe duchy, te bez czci, te bez wiary.
Pierzchaj ten, kto w Boga wierzy, skąd kremówek czuć nieświeży.
Duch piekielny w szacie białej, papież Polak, biskup Rzymu, w lewej dłoni z pastorałem, w prawej akt aneksji Krymu.
Imię moje jest Jan Paweł, Jan pół człowiek jest pół diabeł.
Jam jest bestia straszna sroga, jam jest szatan śmierci trwoga.
Jam dowodził na Wołyniu, jam pociągał spust w Katyniu. Prowadziłem Tupolewa, celowałem
prosto w drzewa.
Tam ja jest święty,
co uderzył World Trade Center,
strącił łuszcza z ośmiu pięter,
a najbardziej na tym świecie
lubił gwałcić małe dzieci.
Ty, Janie Pawle, ty bestio zapchlona, na wieki wieków bądźże potępiona. Zapewniałeś, żeś ty prawy jest katolik, a pisałeś do Mossadu wszystkich gojów rozpierdolić. Powiem ja twą najskrytszą tajemnicę, tyś Żydowi sprzedawał polskie kamienice. Śmierć byś napotkał i rychły pochówek za te kamienice dla pięciu kremówek.
Czego pragniesz, Ojcze Święty, jeśli dziecka bądź przeklęty?
Dobrze mnie Polaczki znacie, małe dzieci mi tu dacie. Chcę duszyczki Józia Ruzi, chętnie włożę im do buzi.
Oto i Józio, i Józio, i Rózio, i jo.
Witaj, papo, Ojcze Święty, chcemy dać ci te podarki.
Zapalniczka, tytoń, skręty, byś mógł kopcić w rytmie barki.
Schylcie, o dziadki, małe swe główeczki, Karol da wam kremóweczki. W nich rohypnol jest dachówka, byście nie pisnęły słówka.
Pomóc tobie się staramy,
ale dzieci ci nie damy.
Posłuchajcie, choć chwilę, bracia księża, pedofile,
bo kto małe dzieci jebie, ten nie będzie nigdy w niebie. Słusznie dziś Jan Paweł prawi, jednak duszy swej nie zbawi, bo kto małe dzieci jebie, ten nie będzie nigdy w niebie.